Cześć kochani, właśnie wróciłam z ogrodnictwa i udało mi się znaleźć parę bylin, których jeszcze nie mam w swoim ogrodzie, więc warto było je kupić. Jestem bardzo zadowolona, będę Wam oczywiście pokazywała, co to jest za odmiana, będę Wam mówiła, jaka jest cena. Niektóre rzeczy były w miksie, więc niestety nie będę Wam powiedzieć stricte odmiany, bo na przykład pisało ostróżka mix, no i w ten sposób wybieraliśmy po prostu na zasadzie albo już roślin, które kwitły, albo na zasadzie powiedzmy odcienia liści. Mojemu synowi na przykład zależało na białej. Więc lecimy z tym tematem. Eee, wezmę sobie, zrobię troszkę tutaj więcej miejsca. Rozłożyłam sobie karton, bo jednak te doniczki są dość mocno podlane. U nas od tygodnia ciągle pada deszcz i szukam takiego okna pogodowego, w którym będę mogła dla Was nakręcić jakiś filmik. Eee, wezmę się zaraz po filmiku za pielenie, bo przyznam, że wszystko zarosło totalnie trawą. Jednak po deszczach to najszybciej trawa rośnie. Ale wracając do filmu. Eee, pierwsze to jest szałwia odmiana Greggi. Cena takiej sadzonki dwanaście złotych. Jak widzicie, ona ma takie bardzo mocno purpurowe kwiaty, drobne, umieszczone właśnie na końcówkach już tego kwiatostanu. Jest ona troszkę inna od zwykłej szałwi, takiej omszonej, którą macie. Jest to akurat szałwia, którą ja uwielbiam. I ta odmiana Greggi i właśnie odmiana Sherry Lips to są jedne z moich ulubionych szałwi, ze względu na to, że one mają taki delikatny pokrój wzniesiony ku górze. Bardzo ładnie uzupełniają kompozycję, potrafi się bardzo ładnie rozrastać, świetnie zimuje i ja na pewno będę też z niej zbierała nasiona. Często na przykład biorę już takie rośliny, które mocno przekwitają w ogrodnictwie, po to właśnie, żeby pozyskać nasiona, czasem z czystego lenistwa, bo na przykład podobają mi się dwie odmiany, jakieś na przykład ostróżki i nie chce mi się wydawać powiedzmy szesnaście złotych za nasiona i kolejnych szesnaście złotych za przesyłkę, więc wolę na miejscu kupić jedną sadzonkę za osiem złotych i mieć po prostu taką ilość tych nasion, jaką będę potrzebowała, w razie czego nawet oddać znajomym. Więc pierwsza nasza roślina, szałwia Greggi, bardzo ładnie ukorzeniona. Zobaczymy sobie też na bryłę korzeniową. Jak widzicie, piękne sadzonki, zdrowe, mocne. Ostatnio akurat byłam w innym ogrodnictwie, kupiłam, wyobraźcie sobie, różę na dzień mamy, dla mojej mamy taką różę historyczną. I pierwsze co, to okazało się, że tam jest tona, tona przędziorka. Walczymy z tym przędziorkiem już od dłuższego czasu i wyobraźcie sobie, że nawet ostrą chemią nie idzie go po prostu zwalczyć. Przenieśliśmy go w takie miejsce, że akurat będzie miał możliwość samemu się leczyć, nie infekując nam przy okazji innych roślin, ale no uważajcie na to, co kupujecie w ogrodnictwie. Ja nawet czasem prewencyjnie chyba będę robiła takie opryski na rośliny.
Kolejna roślina, bardzo duża. Jak widzicie, wielka, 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 wielka sadzonka. Nie jestem w stanie aż tak wysoko statywu umiejscowić, chociaż zaraz spróbujemy. To jest złocień maruna. Jak wiecie, ja mam złocień maruna od mojej mamy, taki biały z żółtym środeczkiem, bardziej z takimi chryzantemowo pełnymi kwiatami. Natomiast tu mamy złocień w żółtej odmianie, takie leje, leje <laughs> kwiatostany w formie lejka. Widać te dziureczki, które są. Taka sadzonka kosztowała osiem złotych, jest ona naprawdę wielka. Poczekajcie, ja spróbuję przestawić statyw. Dobra, statyw poszedł na maksa do góry. Zobaczcie, olbrzymia sadzonka. Przepiękne takie wiechy właśnie drobnych, żółto, takich słonecznikowych kwiatów. Ja uwielbiam taki kolor właśnie, on nadaje bardzo dużo właśnie takiego życia w ogrodzie. E, przepięknie złocień się rozrasta, więc też jeżeli pilnujecie gdzieś tam, żeby rośliny nieszczególnie ekspansywnie wasz ogród zarastały, no to akurat nad złocieniem możecie się dość mocno pokłonić, bo złocienie to wiecie, że wszystkie, bo to i odmiana Crazy Daisy, odmiana tradycyjna złocienia, odmiana różowa, którą mam, odmiana właśnie maruna, ta biało-żółta, ta żółta odmiana, one wszystkie, wszystkie bardzo, bardzo mocno się wysiewają i rozrastają. Jeżeli chodzi o bryłę korzeniową tej sadzonki, czuję, że będzie przepiękna, bo nie chce wyjść. Zobaczcie. Teraz nawet sadząc w okresie letnim, kiedy najbliższy tydzień również zapowiadają deszcze, nie macie obawy o to, że coś się tym sadzonkom wydarzy. Najważniejsze jest to, żeby one faktycznie przez te pierwsze dwa tygodnie były podlewane w ten sposób, żeby mogły ten system korzeniowy otworzyć, żeby on się rozrósł właśnie w tą ziemię, w którą będziemy wsadzać. I przez to będziecie mogli cieszyć się przez długi, długi czas piękną, kwitnącą sadzonką w swoim ogrodzie. Co jest ważne, ona Wam pięknie przezimuje i w przyszłym roku również będzie cudownie, cudownie kwitła. Kolejna roślina, której w ogóle nie mam u siebie w ogrodzie. I to jest kosmos, już Wam pokazuję, odmiana Eclipse. Pisało kosmos czekoladowy, kosztował on osiem złotych. Zobaczcie, jaki jest ciekawy pokrój tej rośliny. Jak wiecie, kosmos on ma takie koperkowe liście. Ta roślina jest całkiem inna. Ona dopiero zaczyna swoje kwitnienie. Możemy to zobaczyć poprzez pąki kwiatowe, które dopiero się pojawiają. I przy tym jest taki piękny czekoladowy kwiat. Troszkę mi to przypomina drakiew, odmianę Black Knight, ale przyznam Wam, że podoba mi się ten pokrój ze względu na właśnie brak gęstości tych kwiatów. Raczej takie luźne uwiązanie, pojedyncze kwiaty na wierzchu bardzo długiej łodygi. Wydaje mi się, że będzie przepięknie się komponował. Na razie myślę, gdzie je wszystkie wsadzę, ale po pieleniu na pewno i wycięciu roślin, co po niektórych bardzo mój ogród się przerzedzi. Niemniej jednak zaczyna się szaleństwo kolorystyczne i na pewno będziemy przeglądać to, co się udało, że zakwitło w, w ostatnim czasie. Kolejna Nie mniej piękna roślina to jest e, aster. I to są astry, e, które będą zimowały. Ja mam ją, akurat te astry w podstawowej odmianie takiego jasnego fioletu, też ją dostałam od mojej mamy. E, taki aster, odmiana Jenny, kosztował dziesięć złotych. Spodobał mi się ze względu oczywiście na kolorystykę, ze względu na pokrój, no niekoniecznie, bo, bo jest to roślina, którą mam, więc ona mnie niczym nie zachwyciła czymś, czego jeszcze nie widziałam. Będziemy mogli sobie śmiało z tego pozbierać nasiona, więc jeżeli komuś zależy na większej ilości takich astrów, no to śmiało można sobie faktycznie te astry rozgospodarować. Oj, troszkę Was przestawiłem, żeby lepiej było widać. Śmiało można sobie te astry wysiać. Ja mam nasiona, będę Wam też pokazywała, co jeszcze będę dosiewać, co jeszcze w moim ogrodzie się będzie na pewno zmieniało. Także astry jak najbardziej polecam. Bardzo fajnie zarastają, bardzo ładnie kwitną, tworzą taką kopę i ona właśnie przypomina chryzantemy, które na Wszystkich Świętych wstawiamy na pomniki i naprawdę potrafi bardzo ładnie i spektakularnie wyglądać. U mnie on rośnie przy płocie, tworząc pierwszy plan roślin. Kolejna roślina, którą kupiłam, co prawda już mam w swoim ogrodzie, to jest odmiana y, pysznogłówki oczywiście, już pewnie poznajecie po liściach, y, Sugar Bush Grape Gumball. Ja mam jedną taką sadzonkę, to jest właśnie ta taka bidna, która tam rośnie, więc uznałam, że kupię jedną taką ładną. dwanaście złotych za taką sadzonkę, wydaje mi się dość uczciwa cena. I udało mi się jeszcze kupić dwie pysznogłówki. Jednej nie mam w ogóle, a drugą też właśnie znalazłam jako nowość. Ona wygląda trochę licho, ale myślę, że ona pod wpływem po prostu posadzenia na miejsce stałe da sobie radę i będziemy z niej ostatecznie bardzo zadowoleni, jak się rozrośnie. Jeżówki oczywiście zostawimy sobie na koniec. Kolejna piękna odmiana to będzie prawdopodobnie ostróżka. Ostróżki są w tym ogrodnictwie po osiem złotych, odmiana jest biała. Prawdopodobnie moje, mój syn właśnie chciał mieć białą ostróżeczkę i gdzieś właśnie ją wprowadzić sobie do ogrodu, pomimo że ostróżki białe posiadamy, ale głównie naszym ulubionym kolorem są fiolety i róże. Jeżeli chodzi o ostróżki, to jednak ta odmiana wydaje mi się może być bardzo ciekawa, a dla syna, jak wiecie, wszystko dla dzieci i one są gdzieś tam dla nas priorytetem i są najważniejsze. E, niekwitnąca wręcz, e, taka dość nietypowa. To jest w ogóle pysznogłówka Monarda, od, odmiana Barburiana Russeliana. Nie miałam nigdy takiej, jeszcze nawet nie sprawdziłam na internecie, ale jak zobaczyłam, że jest nazwa, której nie kojarzę i której nie mam, no to oczywiście biorę. dwanaście złotych. Mała sadzonka, trochę licha. Mam nadzieję, że fajnie się yy, uda, że odbije, więc poucinam sobie parę pędów i na pewno będę starała się z tej sadzonki zrobić yy, kolejne sadzonki, te, które będę do ziemi wsadzała jesienią. Na pewno pozbieram też z niej nasiona.
Także ta odmiana również piękna. To akurat ostróżka, która mi się spodoba ze względu na swój przepiękny, taki delikatny, pudrowy róż, ale wymieszany z fioletem. Nie było odmiany, przepiękna odmiana. Może ktoś z Was wie, jaka to jest odmiana ostróżki. Totalnie różowa, widzicie, tu ma takie fioletowe printy. Bardzo dużo będzie miała właśnie tych już kolb nasiennych, więc na pewno będziemy sobie nasionka z niej pobierać. I ona również osiem złotych. Kolejna roślina, którą wiecie, że ubóstwiam. Zobaczcie, przepiękna sadzonka. Jedna, ale ile ona tych odnóg już. I to mamy Penstemon Harsker Red Phoenix Pink. osiem złotych kosztowała ta sadzoneczka. Ona już jest teraz w pełni fazy kwitnienia. Jeszcze dużo, dużo kwiatów na pewno nam rozkwitnie. Widać, że te kwiatostany, one się zaczynają powoli otwierać, ale już widzimy ten pierwotny kolor, przepiękny, dzbaneczkowy i właśnie tu e, jest biały środek, a wewnątrz jest taki bordowy pręcik i ciemny. Przepiękna roślina, troszkę taka jak dla mnie z rośliny naparstnicowatych. Bardzo jestem zadowolona, że ją kupiłam. Roślina, której w ogóle nie mam. Widzę, że ona będzie w odcieniu fioletowym. Wzięłam sobie celowo taką sadzonkę, żeby było widać, co tam jest. To jest oczywiście pysznogłówka i odmiana jest Blue Moon, czyli niebieski księżyc. Ładna sadzonka, złotych dwanaście. Podobno jeszcze ogrodnictwo ma wprowadzić jakieś odmiany. Mam nadzieję, że pojawią się odmiany, których nie mam. Postaram się też zidentyfikować tą odmianę, tą czerwono różową, taką nietypową, którą mam w ogrodzie, bo były o nią dość spore pytania, troszkę maili dostałam. Za co Wam dziękuję, to jest bardzo miłe, że te maile wysyłacie. Kolejna roślina, niepozorna, małe, drobne kwiatuszki, a z dołu takie słoniowato płaskie liście. I to jest limonium. Limonium ma właśnie przepiękne, takie drobne, fioletowe kwiaty. Fantastyczna jako wypełniacz. Ja ją sadzę w towarzystwie werbeny patagońskiej, a między to na przykład daję sobie jeżówki i tworzą one niesamowitą kompozycję. Taka duża sadzonka limonium, złotych dwanaście. Kolejne, kolejna roślinka, którą sobie kupiłam za osiem złotych. To jest Kloeme. Już Wam pokazuję. Kloeme, ona kwitnie akurat tak dość nietypowo, bo ma takie wiechowate bardziej kwiaty, ale pojedyncze kwiatostany na nich umieszczone. Bardzo ładna roślina, bardzo mocno krzewiąca, więc wydaje mi się, że też będę sobie z niej zbierała. W ogóle to jest roślina, którą bardzo chciałam mieć u siebie w ogrodzie i były u nas w ogrodnictwie nasiona. Ale tak zawsze za każdym razem idąc po nasiona zapominałam o tym, żeby je kupić. No i skończyło się tak, że po prostu nie kupiłam i nasiona się skończyły. Ale udało mi się znaleźć w ogrodnictwie, więc na pewno tą sadzoneczkę też sobie umieścimy. No i przechodzimy do sedna naszych zakupów, czyli do jeżówek.
A jednak jeszcze nie, jeszcze leżała tu taka wielka roślina. Zapomniałam całkowicie o niej. Zobaczcie, jaki olbrzym. On nawet się nie zmieści, pomimo że jest olbrzymi statyw, bardzo wysoko postawiony. Nie ma opcji, że się zmieści. I to jest w ogóle Filostegia, odmiana Boutique Rouge, Rouge i on Rose, dziesięć złotych. Wielka, olbrzymia, potężna sadzonka. Bardzo czekam, aż zakwitnie. Bardzo chętnie ją wprowadzę do ogrodu. E, także zobaczymy, co to będzie w ogóle. Jest niesamowicie wielka. Także ona idzie na bok. Muszę ją oprzeć o stół, na którym kręcę dla Was filmy, bo po prostu nie mieszczę się. E, teraz tak, lecimy. Jeżówek udało mi się zdobyć tylko pięć. I są to odmiany, których u siebie w ogrodzie nie mam. Pierwsza odmiana to jest odmiana Green Jewel. Jak wiecie, ona była zamawiana z Flower Bulbs i niestety sadzonka nie przetrwała. Przyjechała już w bardzo kiepskim stanie, była beznadziejna. Ja już z tego ogrodnictwa na pewno nic nie zamówię. Nie jestem zadowolona z tych sadzonek, są najbardziej herlawe. Jeszcze nie kwitną, są takie wymęczone, naprawdę są na świetnym stanowisku. Tym samym, które pozostałe jeżówki. Wszystkie jeżówki zaczęły kwitnąć, a z tamtej firmy niestety nic, więc ja już więcej na pewno od nich sadzonek nie będę zamawiała. I to jest Green Jewel. Ona będzie kwitła nam na zielono. Żeby zrobić taki kontrast kolorystyczny, kolejna przepiękna jeżówka. Zobaczcie, jaki cudowny kolor. Uwielbiam takie intensywne odcienie. I tu mamy jeżówkę. To jest Sun Magic Vintage Ruby, a ja mam jeszcze Sun Magic Vintage Fuchsia. I faktycznie ona jest w kolorze fuksji, ta jest bardziej w kolorze taki róż de facto z pomarańczem, bo jak się przyjrzycie tym kwiatostanom, to widać, że tu jest róż wymieszany z pomarańczem, przepiękna, czerwona, jeżówkowa, wręcz purpurowa główka. Kolejna roślina. Ona jest, ktoś by powiedział, o, to jest zwykła, zwykła echinacea purpura. To nie jest zwykła echinacea purpura, to jest odmiana Amazing Dream. Ona będzie miała całkowicie inny pokrój, płatki bardziej skierowane ku, ku dołowi, coś na zasadzie pallidy, ale pallida ma znowu bardziej wątłe płatki. Także to jest troszkę inna odmiana. Jak wiecie, ja się staram skompletować chyba wszystkie odmiany jeżówek, jakie istnieją, ale brakuje mi jeszcze dużo, dużo, dużo. Ale z dnia na dzień mam nadzieję, że ta kolekcja będzie się powiększała. Jeżówki w naszym ogrodnictwie są po piętnaście złotych. Kolejna cudowna, tym razem taka mocno oranżowa. Jeśli chodzi od spodu, również takie pomarańczowo-żółtawe liście. I to jest odmiana, kochani, Prima Saffron.
Tej w ogóle nawet nie widziałam na internecie, żeby była w sprzedaży, więc tym bardziej jestem zadowolona, że udało mi się ją zdobyć. Przepiękna, pomarańczowa, niski pokrój, to na pewno, bo to już widać po samej sadzonce, że ona będzie bardziej krzaczasta. I z wyższych Sunny Days Ruby, tym razem z pełnym koszyczkiem, ciemne bordo, no właściwie taki amarant z bordem wymieszany, zielony środek, gęsty koszyczek, pojedyncze płatki. Ja jestem zachwycona, wiecie, że kocham, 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 kocham jeżówki. Na pewno będę je starała się rozsadzić. Już moja mama jak zobaczyła, to po prostu aż jej oczy świeciły, więc chciałabym z tych jeżówek porobić jak najwięcej sadzonek. Napiszcie, kochani, czy też jeszcze wysiewacie jakieś rośliny, czy też zbieracie swoje nasiona. Ja będę następne filmy starała się, jak tylko pogoda pozwoli, nakręcić o właśnie zbieraniu nasion, co możemy zbierać, co możemy robić, co możemy zostawić, żeby samoistnie się wysiało, po to, żeby w przyszłym roku daną rośliną się cieszyć. Widzę, że mój pies się obudził, więc teraz będzie mieć akompaniament jego szczekania. Ja biorę się za pracę, póki jest jeszcze niedeszczowo, za pielenie. Na pewno muszę popodlewać niektóre rośliny w donicach gnojówką z żywokostu i z podagrycznika, żeby te rośliny zaczęły piękniej rosnąć. Napiszcie, czy któreś z tych kwiatów się Wam podobają, czy sami wprowadzilibyście je do swojego ogrodu, a może już te rośliny w ogrodzie u siebie macie. Także czekam na Wasze komentarze. Jeżeli film się Wam podobał, zachęcam Was oczywiście do subskrypcji, do wciśnięcia łapki w górę. Ja za każdą Waszą interakcję bardzo, bardzo się cieszę. Zwiększa to też moje zasięgi, więc docieram do większej ilości osób i motywuje mnie to do tego, żeby faktycznie ten kanał dla Was tworzyć. A sprawia mi to, nie ukrywam, olbrzymią, olbrzymią przyjemność. Także ja całuję Was gorąco, wspaniałej soboty Wam życzę. Cudownych, pięknych kwiatów i żeby po prostu ta pogoda w końcu się ustabilizowała. Całuję Was gorąco, całusy, pa pa!